Halo, dzień dobry, godzina 6:30, wam coś od razu pokażę. To jest duża żarówka, która nawet po zgaszeniu wciąż trochę świeci. Przynajmniej przez jakiś czas i ona będzie może nie bezpośrednio, ale w dużym stopniu tematem dzisiejszego vloga. Dzisiejszy dzień wyglądał troszeczkę jak wczoraj, czyli dużo załatwiania różnego rodzaju pracy, obliczania wielu rzeczy, załatwiania, podsumowywania, masakra jednym słowem. A dodatkowo zainstalowałem Windowsa XP na maszynie wirtualnej, jestem z siebie dumny, 32-bitowy jakby ktoś pytał. Był to też dzień, kiedy po raz kolejny skosztowałem czegoś nowego. Tym razem żołądków. Dlatego, że przymierzam się na wycieczki z Kamilem i stwierdziłem, że będę jadł różnych rzeczy wiele.
One są trochę przyschnięte, dlatego są takie ciemne. Bo były w lodówce. Nie.
Wiesz, to jest smaczne, ale mam takie poczucie, że jem czyjś żołądek. I to trafia do mojego żołądka i czuję się z tym dziwnie.
Żołądeczki, serduszka. Jakie to było zawsze dla mnie pyszne z tego.
I teraz przejdźmy do tematu związanego z żarówką. Dom jest na zewnątrz zimno, czyli trzeba jakoś go ogrzać. Najfajniejszym, najprzyjemniejszym źródłem ciepła, przynajmniej do roku 2019, bo wtedy wydaje mi się jest okres, do którego będzie można opalać drewnem, jest zapalenie w kominku. No i tym razem udało się bez żadnych problemów zapalić w kominku. Miłe, bardzo ciepłe, wręcz czerwone światło, które uspokaja człowieka. Dodatkowo delikatny zapaszek tych igieł palących się, ten dźwięk, te trzaski. Jednym słowem, coś nie do opisania, a coś naprawdę przyjemnego. Nawet na YouTubie jest takie wideo, gdzie przez chyba godzinę czy przez 3 godziny można odpalić sobie palący się kominek, co jakiś czas ktoś dokłada drewna i naprawdę działa to kojąco. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, a był to element wielkich zmian i odkryć w moim życiu. Była chwila na spotkanie się z Madzionką. Zmęczona Madzia?
Tak.
Oprócz tego udało się spotkać z Tivoltem, z którym pojechaliśmy do Ikei, gdzie Tivolt zjadł sobie obiad, natomiast ja stwierdziłem, że zjem jakiś deser po tych wszystkich żołądkach. Wziąłem mus owocowy oraz ciastko. No i to nie był sposób, żeby nie odmówić sobie chociaż drobnego spaceru po Ikei. Zobaczcie na tego sharka, tego rekina. To by zarąbiście wyglądało, ja bym mógł robić cosplay Jinx. Kupmy wszystkie i zrobimy Sharknado. To jest dobry pomysł.
Słyszałeś o formie walki kaktusem? Dźgasz przeciwników kaktusami.
Wiele osób mnie pytało, w jaki sposób robię obrotowe ujęcia. Wziąłem taką tackę obrotową pod pizzę i ona się kręci.
Trzeba zwrócić uwagę na jedną ważną rzecz. Żeby się dobrze kręciła, trzeba na nią jeszcze nadepnąć.
Tak, bo ja z początku miałem w ten sposób, że ona nie chciała się za mocno kręcić, a potem niechcący na niej stanąłem i teraz się kręci tak fajnie luźno.
Ale to trzeba mieć masę ziemniaka, więc lepiej weźcie kolegę, żeby stanął razem z wami. Poznalibyście? Nie ma bata.
No i dochodzimy w końcu do głównego tematu. Jak byłem w Poznaniu w Praktikerze, to udało mi się znaleźć żarówkę 1080 lumenów, czyli dosyć sporo światła, która była barwy zimnej. Taka dobra do nagrywania, bo zdecydowanie fajniej, łatwiej jest wyciągać odpowiednie kolory niż z barwy takiej żółtej. Ale na tamten moment było to idealne rozwiązanie, bo ta barwa pasowała do lampy pierścieniowej i wtedy tło było ładnie oświetlone, jak widzieliście, oraz przód był ładnie oświetlony i te kolory ze sobą współgrały. Bo teraz, jak widzicie, dla mnie, dla oka, białe światło, które pada na mnie i żółte światło, które jest za mną, no nie mieszają się, są takie przyjemne. Gorzej to wygląda na kamerze. Specjalnie dlatego tą żarówkę zostawiłem tutaj z tyłu. Powoli robi się ciepła, dlatego że światło białe i światło żółte na obrazie z kamery dobrze nie współgra. Dobrze albo lepiej współgra w rzeczywistości. Jako kolejny przykład to wystarczy, że weźmiecie swój telefon i w momencie, kiedy będzie dzień, czyli to światło będzie dosyć białe w okolicach na przykład 5000 kelwinów, odpalicie żarówkę, która jest najczęściej żółta w domu i porównacie sobie te światła na obrazie, to zobaczycie dosyć sporą różnicę, która was będzie wkurzać, bo jedno światło będzie bielsze albo bardziej żółte, a drugie będzie bardziej niebieskie. No to jest problem z temperaturą barwną, z którą się trzeba niestety wiązać podczas nagrywania filmów. Dlatego też mam tak dużo żarówek białych u siebie w mieszkaniu, bo jak przechodzę z jednego pokoju do drugiego, to zawsze mam światło białe w kamerze. Dotychczasowo tło oświetlałem żarówką 4000 kelwinów, taką trochę mniejszą, czyli światło dosyć białe, lekko żółtawe w porównaniu do 5000 kelwinów, które oświetla mnie z przodu, oraz 5000 kelwinów, które oświetlają mnie delikatnie od boku. Będąc w Ikei stwierdziłem, że pójdę za ciosem i tak jak w Praktikerze udało się kupić żarówkę o temperaturze barwnej zimnej, tak stwierdziłem, że tutaj też się uda i tą swoją żarówkę zamienię na jakąś mocniejszą, żeby właśnie oświetlić sobie tło. Ale niestety takiej żarówki nie mogłem znaleźć. Za to trochę inna przykuła moją uwagę. Także LEDowa, 1800 lumenów, 2700 kelwinów, 22 waty.
Jak sami widzicie, to światło jest dosyć żółte, ale właśnie teraz chcę przejść do tej temperatury barwnej. Jak spojrzymy sobie na wykresik, to na wykresiku widzimy, że ogień, który widzieliście na samym początku, był dosyć czerwony, pomarańczowy, ogólnie ciepły. Natomiast jeżeli spojrzymy na żarówki, które mnie oświetlają, są dosyć niebieskie. A właśnie, niebieskie słowo klucz. Cofnijmy się do przeszłości. Kiedyś człowiek opalał drewnem, zapalał świeczki, światło było ciepłe. Później zaczął świecić żarówkami tymi żarnikowymi, czyli światło wciąż było ciepłe, około 2400 kelwinów. Dzisiaj często ludzie zaczynają zastępować takie światło światłem na przykład 4000 kelwinów, 5000 kelwinów, są zimne świetlówki 6500 kelwinów i inne tego typu rozwiązania. Łączy się to w dużym stopniu z emisją światła niebieskiego, które dosyć negatywnie wpływa na nasz wzrok. Między innymi dlatego, że taka długość światła odbija się wewnętrznie i robi jakieś inne dziwne rzeczy w oku, ale przejdźmy może do konkretów, a niekoniecznie do tych własności fizycznych. Osoby używające komputera przed snem albo oglądające coś na telefonie w łóżku są narażone na duże ilości światła niebieskiego, negatywnego. Były prowadzone m.in. badania, jak takie osoby się zachowują na podstawie czytania. Wieczorem grupa osób, która była badanych, czytała książkę, cokolwiek. Jedna grupa czytała to na zwykłym papierze, natomiast druga grupa czytała to na jakimś urządzeniu, które emitowało światło. Grupa używająca urządzeń elektrycznych była zdecydowanie bardziej pobudzona i zdecydowanie bardziej czujna niż grupa badanych, która czytała książki na papierze. I tutaj uwaga, przyznaję się do błędu. W momencie jak zaczynałem się interesować wideo, bardziej mnie interesowały światła, zobaczyłem, jakie światła białe są fajne, są takie przyjemne, jak mi się one podobają. Łącząc to ze swoim kierunkiem studiów, czyli z informatyką, kiedy to informatycy zazwyczaj dzień mają w nocy, zamontowałem taką żarówkę u siebie w pokoju, była ona znacznie mocniejsza niż pozostałe żarówki. W pokoju miałem absurdalnie jasno, ale dzięki temu mogłem zdecydowanie więcej czasu poświęcić na pracę, nagranie, na wszystkie inne rzeczy. Przez to miałem swoją dobę wydłużoną. Wydłużoną sztucznie, bo zazwyczaj i tak szedłem spać nad ranem, albo po prostu w dzień, no bo światło w dzień było wręcz słabsze. Jakie to chore. Na tyle się przyzwyczaiłem do tego jasnego, białego światła, że nie sprawiało mi to żadnych problemów i zamontowałem takie światła właśnie w pozostałych kolorach. Jak widzieliście na przestrzeni tych vlogów, bardzo dużo mówiłem na temat swojego przestawiania się. I odrzucałem cukier, i więcej ćwiczyłem, i robiłem inne tam takie głupie rzeczy, które ostatecznie nie dawały aż takiego skutku, na jakim mi zależało, żeby spać normalnie w nocy. To jest, uwaga, moja dedukcja, przypuszczenie. Bo zgodnie z tym nagabywaniem na światło niebieskie stwierdziłem, że okej, zacząłem używać tego całego fluxa na telefonie, żeby mieć bardziej żółte kolory. Starałem się mniej siedzieć przy komputerze przed snem, Ale wiecie, jak to jest, zawsze coś trzeba dokończyć, zawsze trzeba się czymś zająć. Ale nigdy nie zwracałem uwagi na to, że na przykład w tym pokoju cały czas mam odpalone światło białe. Dzisiaj rano, jak wstałem w okolicach 5, miałem zasłonięte całkowicie zasłony i tak do godziny około 9 cały czas siedząc przy tym świetle nie odczułem żadnej potrzeby odsłonięcia zasłon, no bo miałem tutaj dosyć jasno, przynajmniej wystarczająco. Albo to był stan taki ustalony, jaki jest tutaj zazwyczaj, kiedy zapalone światło jest ciemno, czyli przez większość mojego życia. Trochę zacząłem grzebać na temat tego całego światła i najwięcej tematów dotyczyło lamp ulicznych, dlatego że zazwyczaj były takie sodowo-potasowe lampy, kojarzycie zapewne żółte, i one wbrew pozorom były dosyć dobre, mniej męczyły oko, były przyjemniejsze, mimo że w świetle tym białym, jaki jest teraz mocno stosowane, człowiek widział więcej, był bardziej czujny, ale przez tą ilość światła, przez jego natężenie, w wielu miastach pojawiały się problemy właśnie z cyklem dnia, bo osoby, które były narażone na takie światło, też miały trochę większe problemy z zasypianiem. Ogólnie cały cykl dobowy się opóźniał, czyli w moim przypadku, jak nie mogę usnąć o pierwszej na przykład w nocy, o drugiej, o trzeciej, leżę w łóżku, to może być to spowodowane właśnie z moim opóźnieniem doby, czego nie zauważyłem wcześniej. Dzisiaj w żadnym stopniu nie chcę się mocno zagłębiać w stronę naukową tego całego zagadnienia, dlatego że zacząłem grzebać za tym dosyć późno i jeszcze nie na tyle udało mi się to zgłębić, żeby móc tą wiedzę w jakiś przystępny sposób przekazać. Przede wszystkim chcę podjąć wyzwanie i tak jak tą żarówkę sobie kupiłem, kupię sobie więcej. Kupię sobie więcej żarówek właśnie żółtych i postaram się je pozmieniać u siebie w domu i chcę zobaczyć, czy mój sen, mój tryb doby uda się delikatnie przestawić, czy nie. Czy to światło ma aż tak duży wpływ na mnie, czy też nie. Czy muszę szukać odpowiedzi gdzie indziej. Czyli to jest takie jakby rozpoczęcie badań. I rzeczywiście tak może być. Moje problemy ze spaniem mogą się wiązać z tym, że podczas dnia człowiek powinien jak najwięcej spędzić czasu na świeżym powietrzu, żeby absorbować jasne, mocne światło. Po to, że jak się zaczyna robić ciemno, jest coraz mniej światła, to organizm powinien produkować coraz więcej melatoniny, żeby człowiek chciał iść spać, żeby mu się chciało spać, a przez takie sztuczne wydłużanie sobie doby, czyli właśnie przez taką jasną żarówkę nad sobą, czy taką, jaką mam teraz przed sobą, po prostu mój organizm zaczął produkować jej mniej i mój dzień się zaczynał przesuwać, przesuwać w stronę nocy, bo myślał mój organizm, że cały czas jest dzień. Dosyć ciekawe, dosyć sporo na ten temat już przeczytałem, ale myślę, że zbiorę te wszystkie informacje razem i postaram się to jakoś ciekawie i miło przedstawić. Póki co Wydaje mi się, że nie będę bardziej przedłużać, bo ten vlog i tak naprawdę długi wyszedł. Ja wam życzę miłego dnia i mam nadzieję, że dzisiaj położycie się spać wieczorem, już tak wyprzedzając fakty całego dnia. Nie będziecie mieć problemu z zaśnięciem, a wasz sen będzie najwyższej jakości, z normalną długością fazy REM, a nie jak w przypadku sztucznego światła niebieskiego, kiedy ta faza jest skrócona do minimum i o wielu takich rzeczach dzisiaj czytałem. Życzę wam wszystkim miłego dnia.